Norman V. Peale, Entuzjazm zmienia wszystko. Entuzjazm jest zaraźliwy. To jedno zdanie Mysterego sprawiło, że zagadnieniu entuzjazmu warto się przyjrzeć bliżej. Książka dokładnie o tym sprawiała wrażenie pozycji idealnej. Niestety okazało się inaczej. Słowo entuzjazm z braku synonimów odmieniane przez wszystkie możliwe przypadki, a jakichś konkretniejszych wniosków niewiele. W zasadzie to nawet można by powiedzieć, że w połowie przypadków można by zastąpić entuzjazm słowem wiara. Autor wszak jest duchownym i zarówno o wierze, jak i o Bogu pisze sporo. A co do entuzjazmu, ciężko się nie zgodzić z tytułowym stwierdzeniem. Niemniej jednak również ciężko jest wyciągać z książki coś bardziej dla siebie. Jedno zapisane zdanie jako wniosek z ćwierć tysiąca stron książki to jednak trochę za mało.